Aby zmienić wygląd logowania, posłużymy się darmowym programem, który ściągniemy z internetu. W wyszukiwarce wpisujemy następującą nazwę. Otwieramy pierwszą ze znalezionych pozycji na liście. Pobieramy program, klikając kolejno na odnośniki. Zapisujemy plik w dowolnym miejscu, po czym uruchamiamy instalator. Przechodzimy przez kolejne okna, klikając przycisk Next. Zaznaczamy opcję Uruchom program. Po otwarciu ujrzymy listę dostępnych ekranów startowych. W pozycji domyślnej ustawiony jest standardowy ekran startowy. Wybieramy dowolną pozycję z listy, którą możemy podglądnąć. Niestety, aplikacja dysponuje niewielką ilością wbudowanych ekranów startowych. Możemy je ściągnąć, klikając w pozycję Przeglądaj. Ściągnijmy przykładowy plik z ekranem na dysk. Przechodzimy przez kolejne odnośniki w celu jego pobrania. Zapisujemy plik w dowolnym miejscu. Następnie w oknie programu z menu górnego wybieramy Importuj z pliku. Zaznaczamy pobrany z witryny plik. Po kliknięciu na przycisk Otwórz ujrzymy okno informujące o udanym imporcie. Podglądnijmy ściągnięty ekran startowy, po czym zatwierdźmy nasz wybór. Ujrzymy ekran informujący o poprawnie wykonanym zadaniu. Nowy ekran startowy zobaczymy po ponownym uruchomieniu komputera.